Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test drogeryjnej palety. Przetestujemy sobie paletkę od Essence Welcome to Miami. Kupiłam tą paletę jakiś czas temu na stronie Douglasa, była promka minus 20%, marka Essence się na to łapała i za paletkę zapłaciłam niewiele ponad 20 zł, chyba 23. Ona w cenie regularnej kosztuje około 30 zł, są dostępne chyba 3 albo 4 wersje tej palety. W Polsce widziałam dwie, taką jasną, typowo neutralną, no i właśnie tą, czyli Welcome to Miami, no i ona jest taka troszkę szalona, mamy fiolety, mamy coś miętowego i fajnie, że mamy też brąz oraz beż, więc cienie kolorowe możemy przełamać klasyką. W palecie jest 12 odcieni, brązy oraz błyski. No te błyski podejrzewam, że będą takie delikatne, cieniutkie, bo widać w paletce, że one no, są takie lekko tylko połyskujące, takie troszkę satynowo-perłowe. Jest lusterko, ma na sobie taką zwykłą, cienką naklejkę i ta naklejka mi się już cała odkleiła. Także powiem Wam, że z jednej strony fajna opcja na wyjazdy, jeżeli cienie będą dobre, ale z drugiej strony bałabym się tą paletę zabrać do walizki, bo mogłoby mi to lusterko pęknąć albo wypaść, a to by było niestety niefajne. Także no, z tym wykończeniem palety, z samym opakowaniem to tak średnio, ale przejdziemy sobie zaraz do kolorów, zobaczymy, jaka jest jakość cieni. I przetestuję dzisiaj z Wami jeszcze podkład od Givenchy Prisme Libre Skin Caring Glow. Dostałam ten podkład do zakupów na stronie Sephory. Mamy tutaj 5 ml i powiem Wam, że fajnie by było, gdyby każda marka makijażowa, perfumeryjna dawała właśnie takie próbki. Bo po pierwsze ta próbka jest spora, 5 ml starczy spokojnie na 4-5 użyć, a po drugie szklana buteleczka, mamy tutaj pompkę, więc jest to naprawdę porządna próbka. To nie jest saszetka, to nie jest taka, wiecie, mała próbka, mała tubeczka, 2 ml, gdzie tego produktu jest naprawdę malutko, tylko porządna próbka do przetestowania, więc to mi się bardzo, bardzo podoba. A jak wiadomo, w perfumeriach kosmetyki są drogie, więc myślę, że marki powinny pomyśleć właśnie nad takimi próbkami dla klientów, żeby można było porządnie produkt przetestować. Produkt, który kosztuje normalnie chyba 250 zł, jeśli chodzi właśnie o ten podkład Givenchy, zanim się na niego zdecydujemy i wydamy na niego swoją kasę. Odcień, który otrzymałam, to jest 2N120 i ja go swatchowałam. Powiem Wam, że jest dosyć jasny, ale myślę, że jak dołożę troszeczkę więcej bronzera, to da radę to ograć. Może ten podkład na skórze się też troszkę dopasuje, no i nie będzie już wyglądał tak jasno jak na swatchu. Właśnie od podkładu sobie zaczniemy, chociaż podejrzewam, że bardziej interesuje Was drogeryjna paletka za grosze. Ja też jestem jej bardzo ciekawa. Ale ja zazwyczaj nakładam najpierw makijaż twarzy, później makijaż oczu, także dzisiaj też tak zrobię. Nałożymy szybko podkład, potem po prostu poza kamerą dokończę makijaż twarzy, żeby nie przedłużać tego filmu i przejdziemy sobie do palety. Podkład kosztuje dokładnie 255 zł, także byłam blisko. Jeśli chodzi o jego opis, nowy podkład Givenchy Prisme Libre Skin Caring Glow oferuje naturalny efekt makijażu oraz pielęgnację skóry, ponieważ tylko dobre nawilżenie w połączeniu z nieskazitelnym efektem krycia podkreśli blask cery i zapewni perfekcyjny rezultat makijażu.
Formuła podkładu w 97% ze składników pochodzenia naturalnego, dba o skórę dzień po dniu, wzmacnia naturalne piękno i nadaje świetliste wykończenie. Naturalne blaski nawilżenie poprawiają się, a pory i niedoskonałości zmniejszają się. Także znowu mamy tutaj bardzo popularny trend, czyli pielęgnacja plus makijaż. Zobaczymy. Jestem zaskoczona, że ten podkład ma 97% składników pochodzenia naturalnego, że jest prawie czysty składowo. No bo jeśli chodzi o takie drogie podkłady, bardzo drogie podkłady, to zazwyczaj jednak są tam zapychacze i te składy nie są ciekawe, a marka Givenchy ma podkłady z dobrym składem, więc jestem bardzo zainteresowana. Zaraz sprawdzimy, jak ten podkład będzie wyglądał na skórze. Kolor 1N120 wygląda tak, więc jak widzicie jest dosyć jasny, mam nadzieję, że się dopasuje. Jeśli chodzi o ten podkład, to powiem Wam, że formuła jest bardzo ciekawa, niesamowicie przyjemnie rozsmarowuje na skórze, więc zobaczymy, lecimy z połową twarzy, sprawdzimy sobie krycie i wykończenie. Muszę Wam jeszcze wspomnieć o zapachu, bo ten podkład pachnie przepięknie. On pachnie tak troszeczkę kwiatowo, ale przebija gdzieś tam delikatnie jakiś taki zapach cytrusowy, owocowy. Bardzo ładny zapach i niemocny. Niemocny, nieintensywny i nie jest też sztuczny, taki bardzo naturalny. Także podkład mnie na razie bardzo pozytywnie zaskakuje. Niesamowicie unikatowa formuła, bardzo przyjemna, nie tłusta, ale taka lekko śliska. Zapach przepiękny. Co do nakładania na skórę, no to powiem Wam, że palcami rozłożył się bezproblemowo, bardzo ładnie i równo. Nie ma żadnych prześwitów, nie ma żadnych plam. Myślę, że doklepię gąbeczką, ale to raczej nie byłoby potrzebne. Jeśli chodzi o krycie przy takiej jednej cienkiej warstwie, no to powiedziałabym, że jest średnie minus, wygląda to bardzo naturalnie. Jest taki lekki efekt glow, ale to nie jest typowo świetlisty podkład, tylko raczej dający takie naturalne wykończenie, coś takiego troszeczkę nawilżającego. Na stronie Sephory niestety nie było napisane, jakie w tym podkładzie są zawarte składniki pielęgnacyjne, ale na pewno wejdę sobie później w Google i to sprawdzę, bo jestem bardzo ciekawa, dlatego że czuć takie delikatne nawilżenie, czuć jakby to był bardziej produkt pielęgnacyjny niż makijażowy. Takie mam odczucia na skórze. A jednak no makijaż to też jest, bo faktycznie ma krycie, to nie jest, wiecie, tint, to nie jest jakiś taki bardzo delikatny krem BB. Na początku wydawało mi się, że on jest dla mnie sporo za jasny, ale powiem Wam, że z każdą chwilą mam wrażenie, jakby on się dopasowywał. Może nie jest idealny, może nadal jest minimalnie za jasny i będę musiała dołożyć troszkę więcej bronzera, ale ten kolor jakby troszkę się zmienia w połączeniu ze skórą, no i właśnie się dopasowuje. Zbliżyłam Was troszkę do siebie, żebyście lepiej to wszystko widzieli, no i powiem Wam, że podkład prezentuje się przepięknie, po prostu go nie widać, on się stopił ze skórą i wygląda bardzo naturalnie, leciutko, nie czuć go w ogóle na skórze. Także przejdę sobie już do drugiej strony.
Nałożę go palcami i zaraz jeszcze wszystko delikatnie doklepię gąbeczką. Zobaczcie, on jest na początku dosyć jasny, a później troszeczkę się zmienia, ale to nie jest takie stricte oksydowanie, tylko faktycznie dopasowywanie się do odcienia naszej skóry. Więc podkład jak na razie bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Mój najdroższy podkład w kolekcji to jest Dior Backstage, który normalnie kosztuje 205 zł. To było chyba na Black Friday albo później, jak była jakaś większa promocja. No ten kosztuje normalnie ponad 255, więc nawet z taką zniżką kosztowałby około 200. Dosyć dużo. Powiem Wam, że nawet jeżeli ten podkład fajnie się utrzyma, będzie bardzo trwały i będzie wyglądał świeżo, ładnie przez cały dzień, no i będzie po prostu rewelacyjny, super hiper. 200, no już musiałabym się naprawdę mocno zastanowić, czy potrzebny mi jest podkład za 200 zł. Nie ma się co oszukiwać, w drogerii można znaleźć bardzo dobre podkłady za 20, 30 czy 40 zł, które zastygają, są super trwałe, które są lekkie, naturalnie wyglądają i mają dobre krycie. Także nie trzeba, wiecie, wydawać aż tyle kasy na dobry podkład. No ale nie zmienia to faktu, że ten wygląda bardzo, bardzo ładnie. On delikatnie zastyga, nie czuć tego zastygania, nie ma efektu ściągnięcia, ale zobaczyłam to na swatchu. Jak zaczęłam, wiecie, pocierać tego swatcha, to on faktycznie zastygł, nie na 100%, tak powiedziałabym na 80%, ale zastygł, więc może być bardzo trwały. Doklepałam go sobie troszeczkę gąbeczką, no ale jak mówiłam wcześniej, nie było to potrzebne. Dużo to nie zmieniło, no bo nie jest to podkład plastyczny, ruchomy, tylko właśnie lekko zastygający. Więc jak zastygnie, no to tutaj już nie trzeba nic poprawiać. Poza kamerą nałożę sobie korektor, przypudruję wszystko i zrobię konturowanie. Myślę, że zakryję tylko tą niedoskonałość, bo dosyć mocno się ona wybija i nieładnie to wygląda. Mam tutaj mniejsze niedoskonałości, które delikatnie przebijają, ale jakoś to, wiecie, no po prostu nie jest widoczne, nie przeszkadza mi to, więc zostawiam jak jest. Wykończę makijaż twarzy i przechodzimy do paletki od Essence. Tak wyglądają swatche paletki Essence Welcome to Miami. No i powiem Wam, że nie jest źle, ale nie ukrywam, że musiałam kilka razy dokładać te cienie, żeby no, ta intensywność była taka, jaką widzicie na swatchach. Więc to nie jest jedno przeciągnięcie palcem. Jeśli chodzi o błyski, to najładniejszy jest moim zdaniem ten turkus, taki naprawdę intensywny i on ma troszkę inną formułę, bardziej kremową. I ten brzoskwiniowy Rose Gold prezentuje się bardzo fajnie. Pozostałe błyski to klasyczne cienie perłowe, delikatne, więc nie osiągniemy nie wiadomo jakiego efektu. Ale jeśli chodzi o całą kolorystykę palety, no to myślę, że prezentuje się dosyć ciekawie i jakieś fajne makijaże uda się tą paletą zrobić. Zanim przejdziemy do makijażu oczu, to jeszcze krótkie story of my life. Nagrywałam wczoraj test tej paletki razem z testem podkładu Givenchy. Nagrałam również podsumowanie makijażu, ale niestety plik właśnie z makijażem oczu był uszkodzony, także dzisiaj tą część dogrywam i będę robić tą paletą już drugi makijaż. Wczoraj robiłam makijaż miętowo-czekoladowy i zobaczycie go w podsumowaniu. Użyłam tego ciemnego brązu, tej matowej, takiej morskiej mięty.
Błysku, który mi się bardzo podobał, mówiłam Wam o tym, jak pokazywałam Wam swatche. No i dodałam tam jeszcze jakiejś minimalnej ilości innych cieni. W wewnętrznym kąciku dałam chyba ten, z tego co pamiętam. Także już co nieco wiem, jeśli chodzi o pracę z tymi cieniami. Dzisiaj postanowiłam zrobić inny makijaż niż wczoraj, żeby pokazać Wam dwie propozycje makijaży tą paletą. I myślę, że pójdę głównie w fiolety i użyję tego błysku takiego brzoskwiniowo-rose-goldowego, bo on mi się bardzo, bardzo podoba. Na oczach mam oczywiście korektor Znam, jest on nieprzypudrowany, więc zaczynamy od matowego beżu pod łuk brwiowy. I mamy w palecie tak naprawdę dwa beżowe cienie. Jeden jest idący mocniej w żółte tony i taki troszkę ciemniejszy, a drugi jest łososiowy i jaśniejszy. I tego łososiowego używałam wczoraj, on ładnie się prezentował pod łukiem, nie odcinał się. Jeśli chodzi o jasność, to jest taki idealny dla mnie. Także tego cienia dzisiaj do zmatowienia łuków brwiowych sobie użyję. Jeśli chodzi o pracę z tymi cieniami, to wczoraj byłam zadowolona, makijaż wyszedł całkiem spoko. Zresztą dowiecie się więcej w podsumowaniu, które właśnie wczoraj nagrywałam. Co do tych cieni, to muszę przyznać, że dużym plusem jest to, że one są idealnie wprasowane w paletę, dlatego że nie za mocno, nie za lekko. Nie są aż tak wprasowane, że ciężko jest nałożyć je na pędzel i wydobyć pigment, a z drugiej strony no one się nie pylą, nie pylą się w palecie, nie sypią się, można łatwo je na ten pędzelek nałożyć i przetransferować na powiekę, także to jest duży plus. Oczywiście zaczynam od zewnętrznych kącików i od tego najciemniejszego fioletu. Podobno fiolety jest ciężko zrobić, więc to jest no taki test, taka próba dla tej paletki, czy ona faktycznie będzie dobrej jakości. Jeśli chodzi o ten ciemny brąz, to on tutaj w zewnętrznym kąciku wczoraj wypadł rewelacyjnie. I nawet stwierdziłabym, że to jest najlepszy mat z tej palety, jeśli chodzi o te, których wczoraj używałam. Najbardziej napigmentowany i najłatwiejszy w pracy. Co do tego fioletu, to widzę, że są minimalne prześwity. On nie jest taki, wiecie, stuprocentowo kryjący. Myślę, że trzeba będzie go troszeczkę zbudować, dokładać i jakoś tak bardzo nie przeciągać. Lepiej wklepywać, bo jak wklepuję, to faktycznie ta pigmentacja się buduje. Ten fiolet co prawda nie jest taki intensywny jak w palecie. Mam wrażenie, że na oku wypada bardziej na różofiolet i jest troszkę jaśniejszy, ale przy drugiej warstwie daje już krycie. Nie ma prześwitów i wygląda naprawdę ładnie. Dalej nałożę od razu cień błyszczący na resztę powieki, od samego wewnętrznego kącika do środka i będzie to ten brzoskwiniowo-złoty cień. Nakładam na korektor bez żadnej bazy typu NYX. I sprawdzimy, jak on się przyklei. Mam nadzieję, że nie będzie dużego osypu, żebym nie musiała tutaj nic naprawiać. Przy jednej cienkiej warstwie wygląda całkiem dobrze. Będę się starała go zbudować i wzmocnić ten efekt.
Ja bardzo lubię takie brzoskwiniowe kolory, brzoskwiniowo-złote odcienie, to jest typowo mój vibe. I w ogóle myślę, że ta brzoskwinka bardzo fajnie pasuje do tego ciemnego fioletu, no takiego pseudo ciemnego fioletu. Muszę sobie tego fioletu troszeczkę dołożyć, bo on mi delikatnie zniknął pod tym błyskiem. Wyrównać to wszystko, żeby ten błysk nie przyćmił mi matu. Ale powiem Wam, że to połączenie naprawdę wygląda ciekawie. W załamanie dam ten odcień, to jest taki, powiedziałabym, pastelowy fiolet, który na swatchu wygląda całkiem interesująco. Macie go tutaj, więc zobaczymy, jak on się sprawdzi w załamaniu. Nałożę go tylko w załamanie, a powyżej dam ten jaśniejszy, no taki wyprany, lekko różany odcień. Fioletowe makijaże bardzo mi się podobają na kimś, ale siebie w fioletach nie lubię, nie do końca czuję ten kolor. Jednak powiem Wam, że ten makijaż z tym brzoskwiniowo-złotym błyskiem całkiem spoko, naprawdę. Może się do fioletowych akcentów w makijażu przekonam. Nie do stricte fioletowych makijaży, ale właśnie do akcentów. Nie chcę już więcej nakładać tego fioletu, żeby nie było zbyt fioletowo. Zaraz przejdę sobie do tego jaśniejszego, no delikatnie przydymionego odcienia. Tylko najpierw fiolecik pójdzie na drugą stronę. No powiem Wam, że te cienie są naprawdę bezproblemowe w pracy. One nie mają rewelacyjnego pigmentu. Ten pigment jest po prostu ok. Ta formuła jest po prostu ok, bo to nie jest cień taki, wiecie, kremowy, masełkowy, nie wiadomo jak fajny, ale jest łatwy, łatwy, intuicyjny, więc myślę, że dla osób początkujących, dla osób, które chcą zacząć przygodę z kolorem, to może być naprawdę ciekawa propozycja. I przejdę sobie teraz do tego koloru. Rozblenduję sobie wszystko ponad załamaniem. Żeby wzmocnić delikatnie ten makijaż, zrobiłam jeszcze kreskę przy linii rzęs tym ciemnym czekoladowym brązem. No i powiem Wam, że wyszło to naprawdę ładnie. Ten brąz jest bardzo intensywny. Myślę, że to jest najlepszy cień matowy z tej całej paletki. Rewelacyjnie napigmentowany, bezproblemowy w pracy i ładnie się łączy z innymi cieniami, jeśli chodzi o makijaż oczu, ale też ładnie się łapie na przykład właśnie w przypadku kreski przy linii rzęs, a to jest duży plus. Jeśli chodzi o dolną powiekę, myślę, że też nałożę ten brąz. Na pewno nałożę go w zewnętrznym kąciku, a bliżej wewnętrznego kącika może dam coś troszeczkę jaśniejszego. I podziałamy z jakimś błyskiem w wewnętrznym kąciku. Pociągnęłam ten brąz dosyć daleko, ale wezmę sobie teraz czysty pędzelek i nałożę może ten jasny fiolet na samym początku, żeby ta dolna powieka nie była aż tak ciemna.
Został już tylko wewnętrzny kącik i ten łososiowo-różowy kolor. No, może nie pasuje tak na 100%, ale musiałabym chyba użyć cienia z innej palety, żeby było idealnie, a tego bym nie chciała dzisiaj robić. Więc będzie to troszeczkę inny wewnętrzny kącik niż zwykle. Ja zazwyczaj rozjaśniam albo matowym cieniem, albo szampańskimi, takimi wiecie, jasnymi kolorami błyszczącymi. Jednak tutaj te beżowe maty nie są stuprocentowo napigmentowane, nie mają rewelacyjnego pigmentu, więc to rozjaśnienie byłoby znikome. Dlatego już niech zostanie tak jak jest. No w sumie nie jest źle. Jeśli chodzi o makijaż, to naprawdę mi się podoba. No nie jest jakiś super mocny, intensywny, no bo jak mówię, te cienie są po prostu dobre. Ani nie złe, ani nie rewelacyjne, tylko dobre. Makijaż skończony, na linii wodnej kredka z Nabi w kolorze Dark Nude, a na rzęsach odżywka z KVD Lash Primer i tusz z Eveline i jest to Defining Mascara Super Teen. Krótko dwa słowa na temat tej palety, bo podsumowanie już nagrałam wczoraj i podtrzymuję zdanie, które wczoraj miałam na temat tej paletki. Jest ona po prostu ok. Pamiętajmy, że kosztuje 20-30 zł, więc to jest naprawdę tania paleta, a da się nią zrobić dosyć fajne makijaże. Co do pigmentu jest całkiem spoko, fajne jest to, że można te cienie budować, plusem jest to, że one się nie osypują, łączą się ze sobą też całkiem spoko. Błyski są przeciętne, najfajniejszy jest moim zdaniem ten turkus. Ten rose gold, taki brzoskwiniowy rose gold też wygląda ładnie, mam go dzisiaj na oczach. Ale jeśli chodzi o ten, no to już jest taka słabizna. Ten to jest typowa perła, ten złoty również to jest taka typowa tania perła. Więc jeżeli chcecie sobie kupić jakąś tanią, kolorową paletę i zacząć przygodę z kolorami, to myślę, że spoko, ale jeżeli macie już wprawę, jeżeli macie inne kolorowe palety, no to myślę, że nie będziecie do końca zadowoleni, bo ta jakość jest po prostu przeciętna. Jeśli chodzi o mój dzisiejszy makijaż, to o dziwo mi się podoba, chociaż ja nie przepadam za fioletami na sobie, to ten makijaż przez to, że te cienie nie są super napigmentowane, jest taki ładny, delikatny, nieprzesadzony. Co do podkładu z Givenchy, to powiem Wam, że jest naprawdę rewelacyjny pod kątem trwałości. Wczoraj wytrzymał ponad 10 godzin w stanie prawie nienaruszonym. Troszeczkę starł się z nosa i naprawdę minimalnie z brody. Nie wyświecił się, więc jest to naprawdę dobry podkład. No dla mnie jest troszkę za drogi. Myślę, że w drogeriach są podkłady, które dają taki efekt, ale trzeba mu przyznać, że jest po prostu rewelacyjny. Także tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy makijaż. Zapraszam Was na podsumowanie. Makijaż skończony, także przechodzimy sobie do podsumowania. Jeśli chodzi o podkład Givenchy Prisme Libre Skin Caring Glow, to bardzo, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Jeśli chodzi o drogie podkłady, no to jak już Wam wspominałam, nie mam ich za dużo. Są po prostu drogeryjne kosmetyki tego typu do 50 zł, które zachowują się tak samo jak perfumeryjne. Są rewelacyjne, trwałe, super komfortowe, lekkie, czyli takie jak ja lubię.
Formuły są takie, wiecie, delikatne, niewyczuwalne na skórze, dają mega naturalne efekty drugiej skóry, co też bardzo lubię w podkładach. No i mają fajne krycie, więc moim zdaniem można znaleźć podobne podkłady w drogerii, nie trzeba wydawać 255 zł, żeby osiągnąć tak fajny efekt. Ale trzeba przyznać, że ten podkład naprawdę przepięknie wygląda, bardzo leciutko, naturalnie jak druga skóra, przy tym ma fajne krycie. Mam wrażenie, że on też troszkę wygładza skórę i jest lekko zastygający, więc podejrzewam, że będzie trwały. Cieszę się, że dostałam tą miniaturkę, że go przetestowałam. No i myślę, że ją sobie zostawię na jakieś większe wyjście. Może mi się właśnie wtedy przyda. I przechodząc już dalej, paleta Welcome to Miami od marki Essence. No jest ok, nie jest to największa pigmentacja na świecie, nie jest to najlepsza paleta drogeryjna, ale można ją kupić już za około 20 zł i trzeba brać na to poprawkę. Niestety, jak wspominałam, opakowanie jest słabe, tutaj mi się wszystko poodklejało, także no to jest moim zdaniem minus, ale znowu patrzmy na tą niską cenę. Jeśli chodzi o maty, ani złe, ani rewelacyjne, po prostu dobre, pigmentacja jest całkiem w porządku, co prawda na swatchach wyszło średnio, ale już na powiece, na mokrym korektorze te cienie naprawdę pokazały swój pigment. Jeśli chodzi o błyski, no są dosyć cienkie, delikatne. Co prawda ten jest troszeczkę mocniejszy, ma inną konsystencję, jest taki troszkę bardziej miękki od pozostałych i bardziej mocniej kryjący. Reszta to są takie leciutkie, delikatne, bardzo dzienne błyski, ale wyglądają ładnie. No niestety ten na brązie zrobił się złoty. Ogólnie jest taki brzoskwiniowo-rose-goldowy, naprawdę bardzo, bardzo ładny cień i myślę, że spróbuję go przetestować solo na całej powiece i delikatnie dołożyć bronzera w załamaniu i wtedy będzie wyglądał fajnie. Także podsumowując, jeżeli szukacie taniej, kolorowej palety, jeżeli boicie się kolorów i chcecie zacząć przygodę z kolorami, to może być fajna opcja na przetestowanie, jak będziecie w danych odcieniach wyglądać, żeby może połączyć takie neutralne makijaże z nutką koloru. Wtedy spoko. Jeżeli już macie wprawę i chcecie takiego, wiecie, dobrego pigmentu, bardzo dobrej jakości cieni, no to możecie być delikatnie zawiedzeni. Troszkę trzeba z tymi cieniami popracować, dołożyć, doklepać i wygląda to naprawdę dobrze, ale myślę, że osoby, które już właśnie mają troszeczkę większą wprawę w makijażu, które oczekują troszeczkę więcej, no to tak nie do końca. Raczej dla osób początkujących albo po prostu dla osób, które używają bardzo rzadko kolorowych cieni i tylko, wiecie, raz na jakiś czas chcą sobie zrobić jakiś akcent. Wtedy myślę, że okej, bo paleta nie jest zła. A jeżeli miałabym Wam polecić naprawdę bardzo dobrej jakości paletę od Essence, to powiedziałabym Disney, jest to seria Bambi. Naprawdę rewelacyjne cienie. Tutaj również mamy mięty, mamy czekoladowe kolory, brązy, troszeczkę złota, delikatny szampan i te cienie już są lepiej napigmentowane, z nimi się lepiej pracuje, bo one się jakby tak bardziej przyklejają do powieki. Te nie powiem, że się wytracają, ale trzeba je troszeczkę doklepać, dołożyć, żeby wyglądały intensywniej. Te są naprawdę intensywne przy pierwszym przyłożeniu, Przepięknie się na oku trzymają, błyski też mam wrażenie, że są trochę bardziej na bogato. Że gdybym ja miała kupić jeszcze raz jedną z tych palet, to oczywiście kupiłabym paletę Bambi, ona jest też lepiej zrobiona, to jest taki porządny karton, wszystko się super trzyma, jest duże lusterko, jest też większa ilość cieni. Tutaj mamy słabej jakości plastik, który się trzyma na słowo honoru przy tym kartoniku. No i tutaj się z drugiej strony już wszystko podklejało. Także jeżeli chcecie po prostu kupić sobie pierwszą kolorową paletkę, przetestować, jak będziecie wyglądać w kolorach, to cienie nie są złe, ale musicie brać pod uwagę, no, że ta paleta nie jest najwyższych lotów. Jeśli chodzi o test drogiego podkładu i taniej palety drogeryjnej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście może podkład od Givenchy, a może znacie paletę Welcome to Miami od Essence i co na temat tych kosmetyków sądzicie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!